na zegarze 10 minut po godzinie 14, a w studiu plenerowym w Białej Poddaskiej kolejny gość. Witam serdecznie pana Marcina Lubańskiego. Witam, dzień dobry. Jest pan ekoplecionkarzem. Tak dokładnie. Od trzech lat zajmuję się papierową plecionką i z każdym, ro z każdym rokiem swojej działalności obserwuję bardzo potężne zainteresowanie naszymi wyplotami. W kwietniu tego roku otworzyliśmy fundację, która typowo zajmuje się plecionką w papierze. No i taki największy sukces zrobiliśmy z kolegą Tomaszem Sawczukiem, przy pomocy Katarzyny Wybańskiej mojej żony i Janetki Klej, komodę 90-kilową w pełni z papieru, która pojechała do Europarlamentu do Brukseli na wystawę. Tar jarmarki, znaczy targi w pleciące, odbywały się w tym roku, 28 sierpnia w Nowym Tomyślu, zaraz za Poznaniem. No i tam po prostu jakby zabiliśmy tę komodę, to po prostu ludzie nie wierzyli, że można coś takiego z papieru zrobić. Zainteresowanie. Tak dokładnie. No właśnie, ile zużyto papieru do, takiego, do takiej komody? Znaczy nie ważyliśmy tego, znaczy już po, po ukończeniu tej komody ważyliśmy, waży 90 dokładnie kilo, zużyliśmy 20 tysięcy skręconych e, zbitków papieru, które utworzyły takie rurki stożkowe. E, no i tyle. Czym później pokrywacie ten materiał? Bo w całości ta komoda wygląda jak drewniana, albo co najmniej z bikniny. W tym przypadku, jak robiliśmy tą komodę, właśnie tak sobie zastanawialiśmy się, jak zrobić tą komodę, na jaki kolor. Czy wybrać tradycyjny kolor drewna, czy bardziej szalony, bardziej jakiś taki niebieski, żółty. Zostawiliście no, na tradycję. Pa, pa, tak, padło na tradycję, żeby daliśmy kolor brązowy i jest to bejca rustykalna, taka typowa do drewna. nie wygląda, ja dodam, bo widziałam na stronie internetowej, no właśnie, gdzie taką komodę możemy zobaczyć, na jakiej stronie? E, taką komodę możemy zobaczyć na stronie www.papierowawiklina.pl ewentualnie na stronie fundacji Fundacja Kreacja Magia Rąk ewentualnie przy współpracy naszej z Caritasem e, www.ecore.pl Zatem sporo miejsc, gdzie tę komodę można zobaczyć zobaczyć. Szkoda, że dzisiaj jej nie możemy zobaczyć tutaj na jarmarku, no ale tak jak pan wspomniał wcześniej, jest daleko, daleko. Tam podziwiają ją osoby. No, ale ja myślę, że w ogóle ta papierowa wiklina to takie niecodzienne źródło, niecodzienny materiał, z którego można wyplatać cuda i dziwy. Dokładnie tak. Przemierzamy się do utworzenia w Białej Podlaskiej Domu Sztuki Nowoczesnej i między innymi tam będzie gościła papierowa wiklina, bo tak jak Pani pani powiedziała, z papieru można zrobić cuda. Dokładnie, ja się zachwycałam jak oglądałam wszystkie zdjęcia, ale tutaj również na jarmarku próbkę waszych umiejętności można zobaczyć. Tak. Oplatacie właśnie drzewo. Tak, wy, oplatamy drzewo i mamy e, w, na naszym stojsku znaczy rzeczy, które wy razem wykonaliśmy. E, drzewo pokazujemy e, przy e, oplocie drzewa ludziom, e, mieszkańcom Białej i gościom, e, jak można fajnie spędzać czas i fajnie coś tworzyć e, i się po prostu spełniać. No właśnie, i czerpać radość z tego spełniania. Czy, czym różni się, jeżeli w ogóle taki splot papierowej wikliny od tej tradycyjnej? Praktycznie się, nie, praktycznie się nie różni, bo i papier, i wikina jest, i to jest tworzywe elastyczne i to. Papier jest bardziej elastyczny i jest bardziej ukierunkowany do dzieciaków, do młodych ludzi. Jeśli chodzi o tradycyjną wikinę, nie każdy będzie umiał to zrobić. To jest naprawdę dużo, dużo lat spędzonych nauki, ten, praktycznego zdobywania zawodu. A skąd w ogóle pomysł na to, żeby wykorzystać gazety, papier? Czy jesteś aż takimi e, osobami proekologicznymi? Znaczy nie, sam osobiście prywatnie robi maty z wikiny tradycyjnej, natomiast jest to fajne zajęcie na okres letni i wiosenny. Natomiast jeśli chodzi o okres zimowy, jesienny, długie wieczory, trzeba było coś znaleźć. Nudziło się po prostu. No, no, trochę się nudziło. Znaleźliśmy to w sieci, trochę podzwoniłem po e, osobach, e, oczywiście już mi teraz mieć zdanych, teraz już to, są koleżanki. E, jak to się robi, jak to się robi, jak to się robi. I się robi. No właśnie, robi się, ale nie robi się tylko po to, żeby robić się pochwalić. Można wasze wyroby nabyć. E, tak, e, w siedzibie naszej fundacji można takie wyroby nabyć, ewentualnie zamówić coś pod, e, coś, co, jeżeli co, ktoś sobie coś wymyśli, jesteśmy w stanie schorzyć z papieru wszystko. A mieliście ostatnio jakieś takie dziwne, zaskakujące zamówienie? Dzisiaj miałem zlecenie na zrobienie potężnej ramy do obrazu. Wow! Podejmiesz się tego zadania? Ta, tak, jak najbardziej. Każde wyzwanie tak po prostu podnosi, aż, aż chce się robić. A drugim takim niekonwencjonalnym dziełem, które mamy jeszcze w posiadaniu, zrobiliśmy 19,5 metra różańca. Taki wielki różaniec i chcemy go prawdopodobnie ofiarować w sanktuarium w Partulinie. A czy jest taka rzecz, której byście nie mogli upleść, wypleść? Nie sądzę. Aha. No to to po prostu kwestia, duże wyzwanie, tak? Kwestia... Mikrofon, prostu... mikrofon, sobie zażyczam, żeby wybrać. Nie ma problemu. <gry> Co jeszcze na temat wiklin papierowej? Czy ogólnie można gdzieś nauczyć się tej techniki? Tak, tak, tak jak wspomniałem, w siedzibie naszej fundacji w Bieje Podlaskiej przy ulicy Francuskiej 30 cyklicznie robimy szkolenia zawsze w sobotę od 10 do 14. Gościmy słodkim poczęstunkiem, fajną muzyką. Natomiast jeżeli ktoś nie, nie może do nas dojechać, to może nas sobie zamówić, my, my dojedziemy. No, bardzo, bardzo praktyczne. Jak ktoś nie może się ruszyć, to wiki nam przyjedzie. I Dokładnie tak. Można uczymy, uczymy, też, uczymy też osoby niepełnosprawne, współpracujemy z bialskim karitasem, z domem spokojnej starości na kozuli. Naprawdę jest nas... Staramy się być wszędzie. Jesteś I w... myślę, że na Waszych zajęciach nie brakuje chętnych. Myślę, nie, nie brakuje. Zawsze jest sala pełna. Świetnie, to wkrótce będziemy mogli obserwować może jakiś pomnik w Białej. Znaczy w może, może nie pomnik, zmierzamy do tego, żeby w Białej Podlaskiej zorganizować na razie, na razie takie duże targi plecionkarskie, typowa plecionka z papieru. Jest zwolenników całej Polski, bo cały czas monitorujemy osoby, które wyplatają w Polsce i nie za granicą, żeby to wszystko odpalić w białej. To życzę powodzenia przy tym projekcie, przy Dzień, tym przedsięwzięciu. Wspomniał Pan wcześniej, że nie jest łatwo nauczyć się wyplatać. Ile czasu potrzeba, żeby tak w miarę opanować te wszystkie sploty? Bo ja domyślam się, że tych splotów jest kilka, nie ciągle jeden. Można... W rękach mamy ponad 100 splotów. To no. jest lata praktyki. No tak jak ja powiedziałam, ja się ciągle też uczę. Ja już wyplatam Lata. Natomiast jeśli chodzi o podstawę, to jest to zwinięcie perfekcyjnej rurki, czyli zwinięcie z widku papieru w idealną rurkę stożkową, żeby czubek był jeden ostry, a drugi szerzy, żeby móc ją później przedłużać i kontynuować wyplot. Wow, to już tutaj podstawy łapie, łapię. łapię. Jasne, Nie mam ale... tylko narzędzia, ale mogę się udać do Waszego stoiska a ja mam i rurki na pewno... przy sobie. <laughs> o! O śliczne, ojej, jak pięknie skręcone. Proszę Państwa, niech Państwo żałują, że nie widzą, bo naprawdę coś niesamowitego. Generalnie jesteśmy sami, sami w sobie, ten, zrobić bransoletkę, kolczyk, podarować komuś. Idziemy gdzieś na przysłowiowe parapety, do nowych ścian pomalowanych jesteśmy w stanie zrobić komuś naprawdę niecodzienny prezent. Idziemy gdzieś na imieniny, możemy butelkę wina, jakiegoś dobrego opleść, też będzie coś oryginalnego. Prostu, Zachęcamy do tego, tak. żeby udać się do e, Fundacji Kreacji Magii Rąk i tam na pewno otrzymamy wskazówki, jak własnoręcznie przygotować nietuzinkowy prezent. A jeśli nie, no to drogą mailową zapraszamy do odwiedzania naszych stron www.papierowawiklina.pl Jeszcze zapytam o materiał. Czy gazeta obojętna jaka, czy najlepiej, żeby to była taka tradycyjna papierowa, nie woskowana, chyba z tego co widzę, Znaczy tak? my używamy przede wszystkim gazety z naszego zaprzyjaźnionego, naszego patrona honorowego i naszego sponsora tygodnika Słowo Podlasia. Jest to bardzo przyjemna gramatura papieru. Naprawdę, naprawdę rewelacyjnie się skręca. Tylko już przeczytany tygodnik, nie, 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 nie codziennie przeczytany. To taka forma recyklingu dosyć... Yy... Dosyć, no, też niepowtarzalna, żeby wykorzystywać powtórnie gazety, które już są niepotrzebne. Dokładnie, my to nazywamy kreatywny recykling. A czy potrzebujecie ogólnie makulaturę? Chcecie, żeby Jak nasi słuchacze przynosili Wam materiały? Jak najbardziej tak, bo planujemy zrobić coś takiego, ustanowienie rekordu Guinnessa 5 czerwca 2012 roku w budowie kosza 5-metrowego na Placu Wolności. Zatem zachęcamy, żeby przynosić gazety. Gdzie przynosimy gazety? Gazety możemy przynosić do biura Fundacji Francuska Biała Podlaska i tam będziemy odbierać. Chciałam jeszcze zapytać, przy jakiej muzyce najlepiej się wyplata? Macie swoje ulubione utwory, przy których robota pali się w rękach? Nie mamy jakiegoś takiego specyficznego nurtu e, e, muzycznego, nie jesteśmy tam jakoś specjalnie ukierunkowani. Mi osobiście, prywatnie powiem, że bardzo mi się podoba skrzypek Andrieliou i to po prostu naprawdę e, e, goni do, do pracy. Dziękuję bardzo serdecznie Dziękuję za rozmowę. Serdecznie. Moim gościem był pan Marcin Lubański, ekoplecionkarz. Zachęcamy do tego, żeby nauczyć się tej techniki, bo naprawdę jest to coś niesamowitego. A ja zaraz pójdę zobaczyć na wasze stanowisko, jak idzie robota z oplataniem drzewa. Już myślę, minęliśmy prawie dwa metry, znaczy już na pewno minęliśmy dwa metry. Dziękuję bardzo za rozmowę. Dziękuję serdecznie.